Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech. A dzisiaj, jako że jest to pierwszy materiał w nowym roku, chciałbym wam z tej okazji złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji tego dwa tysiące dwudziestego roku. A jest to ostatnie dwanaście miesięcy tej dekady, tak więc no, można powiedzieć, że przeżyłem prawie dwie dekady, ale e, wiadomo, trochę e, dwanaście miesięcy i wtedy zacznie się trzeci, kolejna, trzecia już dekada, dwadzieścia lat będę, będzie za mną. Słuchajcie, dzisiaj witam was w materiale historycznym, takim trochę o historii, takie trochę, mm, taka trochę pogadanka. Słuchajcie, yy, dlaczego stwierdziłem, że robię ten materiał? Ano z tego powodu, że ostatnio yy, trochę mniej grałem yy, na konsoli z jednego prostego powodu. Znajomy poprosił mnie, żebym yy, sprawdził, żebym yy, coś tam dla niego sprawdził. No to myślę sobie, okej, dobra, zrobię. Wchodzę na, na komputer, robię e, to, co mnie poprosił, tam mówi, żebym zrobił mu e, to i to, a i przygotował e, materiały takie i takie, bo część e, wie, ale nie wie, czy są do, do końca e, prawdziwe, więc prosił mnie o zweryfikowanie ich. Dlatego mi te e, materiały e, podesłał. Ja część z tych jego materiałów e, wy, e, wyrzuciłem, zamiast tego dałem e, swoje i w którymś momencie tej całej pracy tam mignęło mi jedno słowo. A właściwie takie, można powiedzieć, nic nieznaczące. A nawet dwa słowa. Czołg Pantera. I zrobiłem tą pracę e, dla tego swo- swojego znajomego e, i od, e, przysłałem mu, mówię, e, napisałem, że to e, jest e, takie i takie i tam będziesz wiedział, co robić dalej. No to on e, oczywiście podziękował mi i e, później przez większą część, bo to pamiętacie, że to było wczoraj, w wtorek, jeśli się nie mylę, Prze, e, poniedziałek e, w to, w to, we wtorek, tak. To było we wtorek i w okolica, to w ciągu dnia to było i ja później jakąś tak zapomniałem o tym projekcie, ale po głowie wciąż łaził, łaziły, łaziły mi te dwa słowa, mianowicie czołg Pantera. Coś i w którymś momencie stwierdziłem, hej, no coś jest nie tak. Coś jest nie, nie tak, skoro na te, te dwa słowa non-stop, non-stop ciągle mi gdzieś tam ła, łażą po tej głowie, zajmuję się czymś innym, ale nadal mam, mam tą Panterę tam gdzieś z tyłu. Nadal coś, coś. I w którymś momencie stwierdziłem dzisiaj rano, hej, trzeba coś z tym zrobić. I zrobiłem. Zrobiłem, słuchajcie, research. Zrobiłem e, research odnośnie e, trzech pojazdów. I dla, zaraz wam wytłumaczę dlaczego. No mianowicie, bo dziś pogadamy sobie dzisiaj o czołgu Panterze i jego występowaniu, tudzież niewystępowaniu w grach wojennych z okresu drugiej wojny światowej. Słuchajcie, z reguły w grach wojennych są trzy typy wozów niemieckich. Najczęściej są to czołgi typu Panzer cztery w różnych e, konfiguracjach, czy to jest wersja F, wersja F jeden, F dwa, G, wersja H, E jeden, e, czy tam E, E dwa, róż, e, czy e, al czołg na przykład typu e, Tygrys albo Tygrys Królewski. Czasem zdarzyć się też może, choć nie zawsze, że będzie to właśnie czołg Pantera. I pytanie brzmi, słuchajcie, przeanalizowałem większość swoich gier, które mam. Wyciągnąłem absolutnie wszystkie, nawet te e, z tych dwóch e, pudeł, które wam pokazywałem. I doszedłem do dość niepokojącego, przynajmniej dla mnie, ze strony oso- gracza i osoby, która interesuje się militariami, nieciekawego zjawiska. A mianowicie, wy, e, może nie, nie wybielanie, ale takie wypaczanie ze świadomości czegoś takiego jak czołg Pantera. Bo dlaczego o tym mówię? Słuchajcie, czołgów typu Panzer cztery wyprodukowano, jeśli mnie pamięć nie myli, około chyba dziesięciu tysięcy różnych wersji, tak więc no całkiem sporo. Biorąc dla porównania, że na przykład wyprodukowano pięćdziesiąt tysięcy e, różnych wersji czołgu Sherman, e, czy, pięć, e, czy chyba bodajże około trzydziestu czterech i pół tysiąca mm, wariantów czołgu typu T trzydzieści cztery. E, tak więc jak na standardy niemieckie wyprodukować dziesięć tysięcy czołgów Panzer cztery w różnych konfiguracjach, to jest naprawdę ok. Ale do czego zmierzam? Czołgów typu Tygrys e, w wersji tej pierwszej wyprodukowano mniej niż tysiąc czterysta, a dokładnie tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery, czasem podaje się, że tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć. Mm, ale wiecie, to jest ten jeden egzemplarz e, różnicy. W zależności od e, źródła mm, dane są różne. I czterysta osiemdziesiąt dziewięć e, czołgów typu Tygrys Królewski, co e, łącznie nam daje około tysiąca dziewięciuset tygrysów. Natomiast czołgów Pantera wyprodukowano około sześciu tysięcy, też w różnych we-, e, wersjach, w różnych wariantach, w różnych e, konfiguracjach, ale jakoż ta Pantera no, nie jest zbyt popularna. Z czego to wynika? Przede wszystkim należy zajrzeć do historii. Należy zajrzeć, yy, czy tak naprawdę i gdzie tak naprawdę czołgi typu Pantera brały udział. I no, muszę się nieco zasmucić. Mm, za, się zasmucić to może nie. Eee, muszę zasmucić was z tego powodu, że Pantery były wykorzystywane na każdym froncie. Walczyły z Amerykanami we Francji, z Rosjanami w Rosji, z Brytyjczykami we Włoszech. Czołgi Pantera walczyły na każdym możliwym froncie, gdzie walczyła Trzecia Rzesza. I odnosiły naprawdę mnóstwo sukcesów. E, znana jest chociażby historia dwóch czołgów typu Pantera, które zostały przejęte przez e, powstańców warszawskich i brały e, czynny udział w walkach do momentu, aż nie zabrakło im amunicji bądź paliwa. Te, więc pojazdy te zdecydowano się wtedy porzucić. Powstańcy po prostu te pojazdy wtedy porzucali.
Ale nas interesuje występowanie czołgu Pantera w grach. Słuchajcie, skoro wyprodukowano dziesięć, około dziesięć tysięcy wersji czołgów Panzer cztery, to jest no, to okej, zgadzam się z tym, jego występowanie w grach jest logiczne, bardzo często się pojawia. Czołgów typu Tygrys mm, około y, tysiąc dziewięćset i tu zarówno y, standardowego Tygrysa, jak i Tygrys, y, a wersja Aus B, czyli Tygrys Królewski, y, tam mm, prawie y, pięćset, tak, to okej, tysiąc dziewięćset, ale wiecie, tygrysy budziły szacunek, budziły respekt, jak wyjeżdżały na pole walki, to z reguły nie było co zbierać, no chyba że ruszyło się kolumną złożoną z dwudziestu paru pojazdów, to wtedy około piętnastu, e, góra dziesięć, dziesięć wozów e, wracało, natomiast pozostałe no były na polu albo po prostu paliły się, no. No, a Tygrys, wiadomo, w końcu został y, zniszczony przez Sherman. Ale Pantery, skoro wyprodukowano ich sześć tysięcy, to ró- i skoro również, może nie również, ale były częstszym widokiem niż czołgi typu Tygrys, to dlaczego w grach ich jest tak mało? I ja wam powiem, dlaczego w grach jest ich tak mało, bo Niemcy mają, Niemcy, e, zarówno Amerykanie, jak i Brytyjczycy, jak i Rosjanie mają po prostu traumę przed tym, e, żeby pokazywać, że ten czołg był rów-, e, tak samo groźny jak chociażby Tygrys. Gdyż czołg Pantera, podobnie jak Tygrys, przepraszam, odbiło mi się, e, niszczył pojazdy wroga z odległości tysiąca pięciuset do tysiąca ośmiuset metrów. Słuchajcie, jak na działo siedemdziesiąt pięć milimetrów zamontowane w Panterze, to jest naprawdę dość dobry dystans, a e, dajmy na to, że na przykład e, taki e, Tygrys Królewski e, z, ze swoją osiemdziesiątką ósemką, ósemką niszczył pojazdy z odległości prawie dwóch kilometrów. Tak więc, no, co, y, to jest bądź co bądź dużo. I przeanalizowałem, zebrałem wszystkie gry, wszystciusieńkie jakie mam, y, w których występuje czołg Pantera. I uwaga, jest ich mniej niż dziesięć. Tak, mniej niż dziesięć.
Zapytacie, jakie to gry? Otóż wam mówię. Nie mam tutaj, co prawda, e, tej gry w wersji pudełkowej, ale jest to w serii Call of Duty Kod trójka. W kodzie trzy są czołgi Pantera i występują w miarę często jak na serię Call of Duty. Co no oznacza, że Pantery się tam yy, pojawiają. Są, są obecne. Sko- jest Pantera, okej. Mi jak występuje, występ, występuje gdzieś więcej niż trzy cztery Pantery, to wtedy zaliczam. Czy w ogólnie, jeśli występuje czołg Pantera, yy, zaliczam. Dalej. W kodzie w, w Call of Duty World at War występują czołgi typu Pantera. I jest to o wiele częstszy widok niż czołgi typu Panzer cztery, czy chociażby e, Tygrys. Co jest, no, logiczne. Występują tylko i wyłącznie w kampanii e, rosyjskiej, tak więc Pantery jak najbardziej są. Dalej. E, czołgi Pantera występują chociażby w serii Blitzkrieg. No tutaj mam e, pierwszą część, grałem w tą pie pierwszą część wiele razy i pan, e, Pantery są, nawet e, powiem więcej. E, naś, jeśli gramy stroną niemiecką, to w pewnym momencie e, kampanii niemieckiej możemy wyposażyć się właśnie w czołgi, e, możemy wyposażyć, nie, może tak, e, swoje siły w czołgi typu Pantera. Dalej. E, chociażby seria Company of Heroes. Ja tutaj co prawda mam antologię pierwszej części, czyli Company of Heroes Kompania Braci, Kompania Braci na linii frontu oraz Kompania Braci Chwała Bohaterom. I w tych grach, w tej, w tej serii występ, normalnie występuje czołg Pantera. Lećmy dalej. Seria Men of War. Yy, Men of War też zalicza, zaliczył Wiet, yy, Wietnam, co klimat jest jak najbardziej na plus, bo nie ma wielu gier w Wietnamie, ale to będzie yy, kiedyś tam inny materiał. Ale yy, chociażby właśnie seria Men of War. Ja tu mam yy, trylogię, czyli yy, standardowy Men of War, mam jeszcze Men of War yy, Red Tide, czyli Karmazynowy Przypływ oraz Oddział Szturmowy. Wiem, że jeszcze yy, powstały gry takie jak do Men of War mówię, yy, jak chociażby yy, Men of War yy, Karn, Karna Kompania czy Karny Batalion, coś takiego. Yy, oraz yy, Men of War yy, oddział, yy, oddział szturm, yy, szturmowy yy, dwa. Tak więc, no, Jest to e, w tej i w tych, tej serii, w serii Men of War pojawiają się Pantery. I tyle. Słuchajcie, tak naprawdę to tyle. Jeśli, słuchajcie, cztery serie. Cztery. Call of Duty w dwóch odsłonach. Blitzkrieg w trzech odsłonach, bo wiem, że chyba w Blitzkriegu, w pierwszej części Blitzkrieg na pewno są, w drugiej też, nie wiem jak w trzeciej, ale trzecia prawdopodobnie też rozgrywa się w trakcie drugiej wojny światowej, więc w trzeciej też ra-, e, raczej są. Tak więc, no już mamy pięć. Dodatkowo Company of Heroes. Ja tutaj co prawda mam e, podstawkę plus dwa dodatki, ale e, są to dodatki samodzielne, a skoro jest to samodzielny dodatek, to można to traktować jako osobną grę. Dlatego mamy siedem. Plus e, wiem, że w Company of Heroes dwa, czy tam jest Pantera? E, chyba tak, bo też dzie-, dzieje się podczas drugiej wojny światowej. E, widziałem kiedyś, e, zagrajmy z tego u Dalmara. Mm, ale czy tam była Pantera? Wiem, że był Ferdynand, ale czy była pan-, Pantera? Nie, nie pamiętam. Chyba nie. Mm, no i seria e, Men of War, czyli mamy tutaj trzy, cztery, pięć, e, no to można powiedzieć w dwunastu grach. Ewentualnie tam w, jed-, e, w jedenastu, bo nie wiem, czy w tym Karny Batalion, czy jakoś tak, tak to się e, na-, nazywało, występuje. I tak sobie pomyślałem, co takiego trudnego jest w, w przedstawieniu czołgu typu Pantera. No, słuchajcie, jest to dość wielki pojazd, duży. W muzeach jest go na pewno więcej niż czołgów typu Tygrys. Bo pamiętajmy, że nie wszystkie tygrysy się uchowały. Nie zawsze e, były te pojazdy po prostu kompletne. Mm. A pamiętajmy też, że wnętrze pojazdu po prostu, jak i zewnętrznie ulega, no wiadomo, tak? E, niedawno chociażby, tutaj trochę odbiegam od tematu, ale jednak w Muzeum Broni w Poznaniu, chyba bodajże jeszcze w sierpniu albo mm, paź-, październik, nie, przepraszam, październik albo listopad zeszłego roku, e, czyli dwa tysiące dziewiętnastego, e, Tam oni dostali chyba bodajże, odnowili czołg, czołg, niszczyciel czołgów chyba M trzydzieści sześć e, Jackson, czy też e, zwany przez e, innych żo- e, żołnierzy też e, Slugger slash Jackson. M trzydzieści sześć. I pokazano zdjęcie, jak on wyglądał na początku, i pokazano zdjęcie, jak wyglądał po całkowitym remoncie. I no słuchajcie, to jest to, są to, można powiedzieć, jakby osoba, kom-, przyszedł kompletny laik i zobaczył, że to są zupełnie dwa poje-, dwa inne pojazdy, a to jest dokładnie ten sam. I teraz wyobraźcie sobie, że z kompletnego wraku, który nie ma działa, który nie ma silnika, nie ma gąsienic, ma e, kadłub i te mm, wystające, nazwijmy to maszty, e, na te koła, tak? Na te całe wszystkie gą-, drążki, o, e, te wszystkie drążki, skrzynie i tak dalej. Przecież to w środku. E, wyobraźcie sobie, że z takiego wraku musicie zrobić czołg do muzeum. No, dla większości pewnie z, dla większości z Was pewnie jest to niewykonalne. Natomiast jeśli dla, dla innych wykonalne już jest yy, o wiele bardziej. I teraz powiem tak. Czy czołgów typu Pantera jest mało w muzeach? Nie. Jest ich zdecydowanie więcej niż czołgów typu Tygrys. Ale pamiętajmy, że nie wszystkie e, Pantery przetrwały do naszych czasów. E, nie wszystkie Tygrysy przetrwały do, do naszych czasów. Jedyne Tygrysy, które wiem, że są, a jest ich całkiem sporo, jak chociażby w Kubince, w muzeum w, w Saumur, w Bowington, w Munster. W Munster właśnie chyba jest Pantera, ale przynajmniej była. Nie wiem, czy jest dalej, czy ona czasem nie została wykupiona przez jakieś inne muzeum. Tego do końca nie, e, pewny nie jestem. Natomiast wiem, że Pantera na sto procent była swego czasu w Bowington. Na pewno jest we, we Francji w muzeum w Saumur. Na pewno jest w Kubince. Mm, wiem, że za, za, ocean, za oceanem pewnie też e, gdzieś e, są Pantery gdzieś tam u Amerykanów. I słuchajcie, to nie były po-, pojazdy, jak, e, które występowało w nie, mniej niż dziesięć sz-, e, sztuk, jak chociażby niszczyciel czołgów Sturer Emil czy Dicker Max, które były po dwie, dwie sztuki. Brały udział w walkach na froncie wschodnim, e, ale zostały e, zdobyte przez e, Rosjan.
I całe szczęście, że Rosjanie te pojazdy za zachowali, a nie zniszczyli. Do bardzo dobrze, bo naprawdę istnieje niewiele pojazdów, które były produkowane w małej liczbie i jakiekolwiek się uchowały. Pamiętajmy, tygrysów, tych podstawowych, wyprodukowano tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć albo tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery, no w zależności od źródła. Eee, a tylko jeden jeździ. No to słuchajcie, to jest ewenement na skalę światową, że z tych trzystu pięćdziesięciu czterech tygrysów, które wyprodukowano, prawdopodobnie około yy, dwustu, może stu jest na świecie, ale z tych stu tylko jeden jeździ. No, słuchajcie, to jest naprawdę ewenement. I podobnie jest z czołgami typu Pantera. Ty, to one nie są ewenementami. Ich jest, ich jest dużo, przetrwało dużo, pewnie są gdzieś remontowane i tak dalej, ale w grach one bardzo rzadko występują. Ciekawe i pytanie brzmi dlaczego? Skoro występowały równie licznie jak czołgi typu Panzer cztery, dlaczego czasem zamiast tygrysów nie, wa- nie warto dać y, chociażby czołgu Pantera? No, słuchaj, Call of Duty W W dwa. Mogli tam dać Panterę. Naprawdę, zamiast czołgu Panzer cztery czy zamiast Tygrysa daliby Panterę i byłoby to o wiele bardziej wiar- yy, wiarygodniejsze. No, czemu nie dali? Nie mam pojęcia. Ale mam nadzieję, że będzie się to zmieniać. I cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, no to oczywiście pamiętajcie o komentarzach, o łapkach, o ocenie materiału i czekaniu na następne filmy. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Pa, pa!